Oj.
Oła! Dostałam! Nie żyję. Ktoś mnie rozjebał, jak wchodziłam do tego schronu.
Skąd? W okolicach sklepu.
Moim zdaniem od strony szpitala będzie.
Moim też. Tylko nie wiem, czy na dachu, czy na ziemi.
Na ziemi, bo rozjebał mnie, jak już byłam w szpitalu.
Jest na dachu, jest na dachu, widziałem ruch, także jest więcej niż jeden.
A, okej. Dobra, rozjebał mnie, jak już byłam w środku, więc małe prawdopodobieństwo, że rozjebał mnie ten z dachu.
Gdzie byłaś, Ola, dokładnie?
Wbiegłam do tego schronu, który jest zaraz przed szpitalem, ponieważ stwierdziłam, że tam będziemy na ciebie czekać, a to jest taka pozycja, z której nie powinni mnie
Aha.
Mhm.
zajebać. I właśnie tam zginęłam.
Kurwa, DayZ. A, widzę ten Alice Point. No.
Okej.
Gdzie, Paweł, jesteś?
Za domkiem, chyba niedaleko cię, to ja.
Okej, to ja tu obok ciebie.
Patrzę na szpital.
I tak oto historia zatacza kolejny krąg.
Jakby się Borys tam urodził, to bym z dupy zrobił garaż.
No tylko kurwa.
Chyba że gościu jest tak, że widzi Borysa, bo nie widziałem. Widziałem, że był na górnym dachu, ale nie wiem, czy wszedł jeszcze wyżej, czy nie.
Na dachu czego był?
Szpitala.
Szpitala. Are you sure you're in Zeno?
To był Stanak, by the way.
Tak.
Of course, motherfuckerino.
Motherfuckerino.
Jest, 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 gość, jest, jest. Kamo.
Gdzie?
Na dachu szpitala, jak się pojawi, to będę strzelał.
Postrzelić i rozebrać.
Nie w takim miejscu.
Już mi zniknął. Drzewo mi zasłania. Może schodzić, bo był już od, że tak powiem, w pobliżu drabinki. Tej od frontu, od naszej strony.
Okej, co robimy w takim razie?
No entry.
Na razie pilnujmy pozycji, Ola tu biegnie, bo Borys się ładuje, nic się nie dzieje, no.
Mi się strasznie kurwa nie podoba ta arma, bo ona jest dla mnie jakaś taka niemiła. Co ja jej nie odpalam, to ona mi pisze no entry, no entry. Ale ja i tak się włączam.
Bo murzynem jesteś, no.
<laughs>
To się kurwa dziwisz.
Okej, receiving. Receiving.
Jest gościu, jest gościu, jest gościu, rzuca granat.
Gdzie jest gościu?
Zabił mnie tym granatem, kurwa.
O, reading mission file.
Ło! Biegnę tam.
Zajebany.
Gdzie jest gość? Gdzie jest gość?
Zajebiście.
Zajebany.
Zajebany.
Bardzo dobrze.
Zajebał Boże granatem. Ja pierdolę.
<laughs>
Aż go pochowamy z honorami chyba, no bo jak ktoś rozjebał Spartana w ten
No, kamo, kamo.
Stady
<laughs>
sposób.
zło... Papi to był.
Szacun.
Ten, co pisał, tak?
Tak.
Miałem tyle krwi, że w sumie puszką by mnie zajebał.
Gościu jest na szpitalu, gościu jest na szpitalu, możemy go zdjąć.
Kto to jest?
Survivor.
A możemy mu powiedzieć, żeby się poddał?
Ma jakąś broń?
Nie widzę. Ja nie mam żadnej optyki.
Biegniemy tam, tak, Borys?
Tak.
Znaczy jak masz shotguna, to nic tam nie zrobi, ale może... Co możemy mu zrobić w sumie?
Ja mogę wejść na szpital i...
Porywać już nie można, nie?
Możemy do niego napisać na czacie.
Widzi mnie chyba. Mam wrażenie, że mnie widział.
Nie, on się patrzy na dół, wiesz? Wydaje mi się. Wychylał się, się patrzy na dół, czyli raczej widzi.
Napisać do niego?
Możesz napisać. A co mu napiszesz?
Hey, Berezino Hospital Guy. Sup, to papi.
A, to niech nie ginie. To go zdejmuj, Ola.
To ginie, tak?
No. Ja się ustawię tak, żeby cię obstawiać jeszcze do pewności. Ktoś się położył pod drzewkiem.
Ja.
Nie widzę go na tym szpitalu.
Ola, to piszesz, tak? Tak, piszesz, dobrze.
Mhm.
Co on tam napisał?
Siekanie blisko.
Że good game wcześniej, jak go zabiliśmy.
Ola, to ty siekałaś, tak?
To ja tutaj, tak, ja sobie tam.
On wybiegł chyba już, bo widzę gościa przy domku z zombiakami.
To ja.
Przy szpitalu? Pod szpitalem?
Tak. No prawie.
O kurwa. Z jakimś Lee Enfieldem czy coś? Survivor?
Nie, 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 jestem bandytą z M14.
A, no to okej, to nie, to on jednak wybiegł.
Gdzie on jest?
Bandyta z... No.
Gdzie wybiega? Mów, bo jestem przy szpitalu.
Wybiega w kierunku, jak patrzysz, biegniesz w kierunku szpitala, to w lewo. W lewo wybiega na skraj wioski. Koło żółtego domku teraz przebiega. Z armią zombiaków.
Dobra, widzę go.
Czy my go zdejmujemy?
Tak, no.
No to ten, który mnie zajebał, a potem my go zajebaliśmy.
Dobra, dobra.
Więc jak chcesz.
I to zdejmujemy, jasne.
Gdzie wybiegł? Powtórz mi jeszcze raz.
Jest koło mnie.
Okej, Paweł, ale nie wszyscy wiemy, gdzie jesteś.
Dostał. Chyba nie żyje albo jest nieprzytomny. Zombiaki go jedzą.
Tak, stoją na tym zombiaki.
Podbiega drugi bandyta, to Borys, tak?
Tak, to ja.
Tak.
Przyjrzę mu się, czy wstanie.
Nie, to Borys.
No, już nie wstanie. <laughs> Tam ma 8 zombiaków.
Hello! Hey, buddy.
O kurwa.
Ty, on coś mu nadaje.
They are slowly eating you, piece by piece.
They are slowly eating you, piece by piece,
Part by part.
part by part.
Ja.
Do you feel the pain?
Do you feel the pain?
Used to it, bro.
Used to it, bro.
It is your best friend now.
It is your best friend now.
Just you, pain and zombies.
You, pain, and zombies.
<laughs>
I will eat your heart. <laughs>
O mój Boże. A mój. To za ludzie, no. Pastwić się nad umierającym, no. Kolejny achievement, tego jeszcze nie przerabiałem.
Dobra.
No może raz, znaczy...
Dobra, zjadli go.
<laughs>
<laughs> Zjadli go. Dobra. Gdzie biegniemy teraz, Spartanie?
Nie wiem, ja bym się tu pokręcił, no są akcje.
Dobra.
Ty możesz sobie wziąć wszystko, co było w plecaku, bo to było dla ciebie.
Aha, to poczekaj jeszcze chwilę.
Ja też już głodny jestem w sumie, więc trzeba by pomyśleć, żeby się jakoś gdzieś posilić. Tu są studnie.
Nawet nie o głód chodzi, tylko o krew, kurwa, jego mać.
No właśnie, ten szpital jakiś jest taki niewydajny dzisiaj.
Podbiegam do tego.
Biegnie, biegnie, biegnie gościu.
Gdzie? Ja biegnę bandyta w kierunku
Dobra.
Ej.
szpitala.
Nie, to jest Survivor. Flankuję go, Błażej, z drugiej strony.
On ma broń?
Tak, ma broń to jakąś 14.
Hey man, drop your weapon. Drop your weapon.
Last chance, buddy! Dobra, zabijam go.
Poczekaj, czekaj, rzuca, rzuca, rzuca.
Too late. <laughs>
O, upadło mu się.
Nie, widzisz go.
No nie rzuca, kurwa. Zabić go? Błażej, on cię goni, czy ty jego?
Tak, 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 strzelaj, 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 strzelaj. Co?
To jest on? Kurwa, który to jest on?
Ja do ciebie biegnę, ja do ciebie biegnę.
Dobra, okej.
Kto strzelał?
Ja.
Dobrze.
Dobra.
Ktoś tu gada?
Ała, dostaję.
Zdjęty, zdjęty, zdjęty już. Dobiłem.
Ktoś ze szpitala mówi, więc uważajcie. Ale mówi, że jest friendly, więc...
Good morning.
Wszyscy tu mówią.
Good morning.
Miał CZ-kę. Nie chciał rzucić broni, daliśmy mu dużo szans.
Nie chciał, nie chciał, tak, oczywiście, za dużo według mnie, Błażej.
Za dużo, za dużo, oczywiście.
Nie słyszę cię. Znaczy nie słyszę go. I'm sorry, I don't hear you.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Don't worry, buddy. We are friendly.
Na szpitalu, czy jak?
Steven.
Sorry, but I can't hear you. Ty jesteś w szpitalu?
Ja jestem obok.
Ja?
Tak. Ola?
Ja jestem obok.
W szpitalu?
Obok szpitalu przy wejściu na mały daszek.
A nie, on jest w szpitalu, jest kobietą i ma łom. Podbiega jakiś gracz do szpitala.
Ja podbiegam.
Okej. Co z nim robić, Ola? Nie no, odzewał się, maczetę ma.
Ja bym...
Kobieta biegnie z małym plecakiem przy szpitalu. Ola?
To ja z dużym plecakiem. Z
Tak.
Ola, przeegzaminują.
Alispakiem.
Jak jest facetem, to śmierć. Jak jest kobietą, to jak chcesz.
To
No, niestety jest facetem.
To jest Alice
Steven.
<laughs>
To jest Alice Park? Ty stoisz przed wejściem, tak?
Heli.
Kurwa, mi się nie zadała ta zielona tekstura i...
Gear, I don't. Hey, hey there. I found this gear bag and I was. Oh, there's three of you.
<laughs> Four.
Oh.
Actually.
300.
Four. Oh, hi there. Yeah,
Wyjebało mnie z gry.
Tylko, bo gadacie na...
I found this gear bag and I don't have enough room for it.
Tak, bo ja mam jakby niewygodnie mam ustawiony ten klawisz, muszę to zmienić. Znaczy był wygodnie, jak miałem inną klawiaturę, tak powiem.
Yeah, if you want anything, that's
Do you need anything?
No, not that I know of.
Okay then. Okay then.
Kto tu podbiega teraz? Czai się?
You need anything to drink? I have some.
Strzelają, strzelają, strzelają.
Someone is shooting. That's not one of us.
Zdjąłem.
Dzięki.
Okay, he's down. Okay, he's down.
Well, I don't have a gun.
Okay, buddy. Okay, buddy. Dobra, gdzie był?
Luk.
Przy szpitalu.
Tutaj.
Po lewej.
Tutaj za samochodem.
Lutuję tego gostka.
Ja już go zlutowałem pobieżnie.
No tak, rzeczywiście. Ja jedzenia szukam, bo głodny jestem. Mrygami.
Aha, jedzenia. To ja ci mogę wręczyć jedną pieczone mięsko.
O, super.
Jestem w bunkrze.
Wiesz co, poczekaj sekundkę, tam obserwuj, a ja sobie lutuję sklep.
Dobra, idę do bunkra.
Będziesz miał na mnie oko.
Bunkier jest fajny, bo jest dość bezpieczny, chociaż akurat Ola dzisiaj tego nie potwierdza.
Tak. <laughs> Jasne. Bunkier jest super.
Wiesz co, mięsko zachowaj dla Borysa, bo ja mam już puszeczki.
To ja jestem w bunkrze.
A ty czego tutaj? Kto napierdala w zombiach w sklepie, coś kogoś bije?
Nie mnie.
Widziałem, że zombiak bił kogoś w sklepie. Ten, co teraz podchodzi do...
Czemu Ola nic nie mówi?
Bo jestem obok
Jest obok mnie. To nie Ola.
Ktoś jest jakiś bandyta z M14 w sklepie?
Błażeja.
Nie wiem, to może mnie cofnęło.
Strzelamy?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, poczekajcie. Nie wiem, może ja?
Nie.
Może mnie cofnęło? Nie?
Strzelamy.
Czy ty...
Dobra, dobrze.
To ja, to ja, to ja, to ja, nie strzelajcie do mnie, kurwa!
No bandyta...
Mam zero krwi!
Kurwa.
Bandażuję się, jestem nieprzytomny. Za murem.
Ja jestem w sklepie bandytą.
Kur...
Z M14.
Je mnie zombiak, nie żyje. God damn it. Pilnujcie mi zwłok.
Okej. To...
Ja jestem w sklepie teraz, jak ktoś, wychodzę ze sklepu, żeby nie było.
No ja właśnie uciekłem od gościa z M14, ale to
A. To ja, to ja, to ja, Borys, to ja.
było nieporozumienie.
I co? Zajebał Błażej, tak?
A...
Tak.
Wybiegł ze sklepu, Borys?
Ja.
Wychodziłem na zaplecze i widzę, że tam stoi bandyta z M14 i się Borys zaczął drzeć, że to może on. No to wybiegłem przodem.
Okej, okej. No i do mnie dotarło, że w sklepie jest bandyta z M14 i wybiegłem, zobaczyłem, jak
I to byłem ja, by the way.
To ty, Borys, tutaj lecisz za szpitalem?
Paweł wybiega z...
Tak, za szpitalem.
Ale powiem ci, że skuteczny
Przy murku.
Tak.
jesteś, bo ze Stanaga nie myślałem, że ktoś tak trzema strzałami mógłby mnie zdjąć tam.
Ja rozwiązuję problem głodu Pawła lepiej niż Komorowski. <laughs>
<laughs>
Jezu, zabiłem Pawła!
Nie, nie, jakiegoś bandytę zabiłeś.
<laughs> Ostatni cios dołożył zombiak.
Zabiłeś bandytę. Pawła nie. Pawła tam nie było.
Strzały!
Kto strzelał? Ktoś strzela.
Strzały!
Tak, do mnie w sklepie.
W sklepie? Kto w sklepie?
W sklepie jest survivor, który do mnie strzela.
W sklepie, tak? Od przodu czy od tyłu?
Tak.
Dobra, uwaga.
Z krótką bronią jest.
Dostał. Dostał.
No, z krótką bronią.
Widzę go.
Zdjęty.
Dobra.
Sprawdzam nazwiska tych bandytów. Dayland to był pierwszy. Znaczy to był survivor. Ten drugi to był...
Dobrze jest, mi się taka gra kurwa podoba właśnie.
Luke. Po raz drugi Luke.
Nie, dzisiaj jest za bardzo.
Za bardzo, bo ta arma to...
A ja widzę jakiegoś Kalahana.
Kurwa! <laughs>
Co?
Co?
Nic, otoczyły mnie zombiaki, wpadłem NPK w nie, bo mam łom, pewny siebie, a miałem na jakieś rzucanie flar w sumie <laughs> ustawione.
Ruch z tyłu, ruch z tyłu przy murze, to ty Paweł, Borys, Paweł, któryś z was?
Ja jestem za sklepem jeszcze.
Ja nie.
W sensie...
Obserwuję tył.
Dalej od szpitala.
Daleko?
Nie, nie, tutaj wydawało mi się, że tam, gdzie był bandyta ostatnio.
Aha, przy studni. Poczekaj, zerknę za murem.
Ale to mogło mi się wydawać, wiesz, tak kątem oka. To mogło być też jakiś liść albo coś.
No.
Dobra, okej.
Czysto. Dostaję, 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 nie żyję.
Gdzie? Gdzie?
Przy tym murze, przy studni.
A jednak, kurwa, dostaję, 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 nie żyję. Z góry? Ale...
Z nadmiasta słyszałem tak jakby.
Ty dostajesz przy
Nie, bliżej, bliżej.
Nie, no pierdolę.
studni. Błażej, dostawałeś przy studni, gość był przy studni, czy gdzie był?
Nie, on był tam gdzie, tak jakby Ola, za murkiem gdzieś, albo nad Olą, albo
Nie, on był nade mną, on był na szpitalu. Wszedł drugim tym.
na szpitalu.
Dobra, to ja tam biegnę i się dowiemy.
Ja też za chwilę będę, to może już na kilka tych, jakieś 30 sekund.
Taka ciekawostka, jest namiot w rogu muru za szpitalem. Przestał padać.
Podchodzę, jestem od frontu sklepu. W bramie szpitala.
Ja zginąłem tam, gdzie jest studnia, tylko po stronie szpitala muru. Czyli w tym korytarzu. Jestem... Biegam. Gdzie wbiegam? Tam na tyły, za murkiem się schowam przed nimi, jakby co.
Ja w tunelu jestem, zerknę, czy moje zwłoki są.
Ty, zombiaki jakieś agrują.
Gdzie?
Za szpitalem. Gdzieś przy studni właśnie.
To ja u mnie.
Dobra, moje zwłoki są. Czy mogę je zlutować? Przez mur? Nie, przez mur nie mogę.
Jest bandyta.
Gdzie?
To ja, to ja, to ja, to ja! Nie zabijaj, nie zabijaj, proszę!
Kurwa mać!
Ała.
Zginął?
Zabił go?
Tak.
Przepraszam, ale...
Może odbiegnijmy stąd jakoś. Masz, Ola, jakiś plecak, coś? Bo ja widziałem tu plecak w okolicy.
Tak, mam plecak.
Ja idę trochę dalej, zobaczyć, czy tam nikt nas nie zajdzie, kurwa, jakoś nieprzyjemnie.
Bum, bum, bum. Słyszałem, ktoś przeładowywał.
Ja. Ja biegnę do lasu w takim razie. Tam mogę się Jest Survivor.
Gdzie?
Ty strzałeś? Nie, to Lee Enfield, Lee Enfield.
To był shotgun jakiś. To był Enfield? Gdzie? Gdzie Błażej Survivor? Mów, od razu jak mówisz, że jest...
Ty siekierą go zajebałeś?
Strzały, M14.
To ja, to ja, to ja. Nie wiem, bo Borys dziwnie
Zajebałem.
Jak mów, Błażej, jak mówisz, że jest gracz, to mów od razu
się...
Kurwa, nie mogłem, trochę siekałem go siekierą, to nie...
gdzie.
No właśnie wiedziałem, że nie wiedziałem, co ty chcesz zrobić. <laughs>
Odcięło mnie, sorry chłopaki, ale i dziewczyny, ale... Wiem, jestem bandytą?
Dobra, tu jest jakiś trup.
Tak.
Jak to kurwa bandytą jestem?
No.
Ja pierdolę, nie? <laughs> Czy możemy dzisiejszą...
Jesteś za namiotem, tak? To ty, Błażej.
Czy możemy dzisiejszą sesję po prostu skasować, tak żeby jej nie było?
<laughs> Nie, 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 nie.
Przepraszam.
Ja już mam w końcu jakieś materiały, gdzie mnie Spartanie zabijają. Jej!
Dobra sesja. Co wypierdolić. <laughs> A najlepsze było, jak ty, Paweł, powiedziałeś, nie zabijaj mnie, po tym jak 5 razy wyprułem ci w tułów z M14.
A, to ja jeszcze żyłem wtedy.
No, to już nie.
<laughs>
U mnie już, w sensie...
Ty jeszcze nie wiedziałeś, że już nie żyjesz.
U mnie jeszcze stałeś oczywiście, nie? Ale jakby już, to już było podpisane, zatwierdzone, <laughs> podstempowlane, wysłane pocztą z potwierdzeniem nadania <laughs> generalnie.
A ja wam pokażę te fragmenty. <laughs>
Pozamiatane.
Ty, Ola, jeszcze jesteś na serwerze, czy już nie bardzo?
Nie.
Nie, już nie. Relaksujemy się w czymś jeszcze?
Nie.
GTA nawet? Nie, na rowery? Nie, nic, nic.
Nie.
Nie. <laughs>
Nie.
A, ja wiem, dlaczego jesteś, masz kurwa, Ola, bo mnie nie zabiłaś, to rozładowuje napięcie.
Wszyscy tak, każdy mógł.
A ja się czuję całkiem <laughs> sympatycznie. Nie wiem czemu.
<laughs> No, jesteś właśnie potwierdzeniem tej tezy.
Jakby pierwszy raz w życiu zabiłem Spartana i smakowało.
<laughs> A nie, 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 to takich to trzeba uśpić. <laughs>
Nie, no wygłupiam się oczywiście.
Wścieklizna.
Ale to śmieszne. Zapolujmy na nich. Oni pobiegli według mnie...
Do namiotów militarnych. Nie ma innej opcji.
Po co, skoro wyrzucali broń już?
Ale jak mają w chuj rzeczy.
Według mnie pobiegli tam, gdzie ty teraz biegniesz właśnie. Ja
Czyli co, mijamy Berezino, tak?
uważam, że oni biegli lasem.
No.
Dobra, panowie, ja się rozłączam.
W prawo.
Dobranocka w takim razie.
Dobranoc. Gra jakiś polski team się Luke pyta.
Trzymajcie się, hej.
Cześć, cześć.
Po polsku.
Niech się pyta.
Kto to był? Ktoś pytał?
Luke.
Luke.
Oj, <laughs> to Luke, ten, którego dwa razy zabiłem. Co najmniej.
No niech chciał się teraz przyłączyć.
Kurwa.
Kurwa.
<laughs>
<laughs>
Ej, widzę ognisko, widzę gracza Survivora. Przy ognisku.
No to już od ciebie zależy, czy chcesz humanity zmniejszać, czy nie.
A gdzie jest ten?
Nie, on mnie zobaczył, chyba poleciał gdzieś.
Widzę Pawła. A Borys gdzie jest?
Oj, kurwa. Nie wytłumaczę się nawet chyba, nawet nie potrafiłbym teraz. Biegłem cały czas wzdłuż lasu. Przebiegłem przez jakiś asfalt, teraz chyba przed chwilą, nie wiem, nie pamiętam, już przebiegałem przez ten asfalt.
Widzę bandytę za drzewkiem.
Kiwa się na boki?
Kurwa, nie widzę, bo jestem z takiego kierunku, że celuję w coś, ale nie wiem co.
Paweł, to biegasz w las teraz, Paweł?
No ja jestem za drzewkiem.
Tak, wbiegłem. Kucnij może.
Ja? Kucnąłem.
Tak, to ty.
Dobra, to dobrze, bo to był Survivor gdzieś. Przy ognisku.
Ja jestem za tobą, Paweł, od strony Berezino.
Dobra.
Stoję na polance.
Okej.
Jest bandyta przy ognisku.
To jest dwóch już.
No to bandytę zajebać w końcu.
Dobra, ściągam bandytę w takim razie.
Poczekaj, może lepsza... Dobra, jak tam chcecie.
Nie, jak go masz. Ty strzelasz?
Tak, dostał 3 razy. Ale pobiegł chyba dalej.
Kurwa, to z innej strony. Słyszę te strzały, what the fuck.
Bo ja odbiegłem, przemieściłem się trochę.
A, okej.
Teraz z drugiej strony krwawi bandyta biega. Dobra, flankuję znowu. Był dobra, widzę dwóch jest. Drugi, nie, to ten sam, sorry.
Widziałem, jak wbiegł w drzewka.
Jest w takiej kępce choinek teraz.
Mhm, też widziałem.
Tam dobrze biegnę, Paweł?
Nie wiem, bo nie widzę cię.
Jestem pod... nie wiem. Po prawej stoję. Dobra, widzę ognisko.
Tak jak biegniesz, on po twojej lewej teraz jest, był przynajmniej przed chwilą. I to już dość blisko.
O kurwa. Dostałem?
Strzały.
I wziął mnie. <laughs> Wiedziałem, że to jest nie teges. Dobra, teraz go dobicie.
Gdzie?
To była M14 chyba, czy...
Tak, miałem 14.
To jest ta sama ekipa chyba, wiesz?
Mam wrażenie, że dobrze wyczułem ich. Dobra, minąłem drogę teraz taką polną.
Tak, on przy drodze mi zabił.
On jest przy drodze polnej. Widziałem go przed chwilą. Jest w tych choinkach.
Nie, to ja przebiegałem przez... A, no dobra, na pewno?
Tak.
A po której stronie? Na górze nad drogą czy pod drogą?
Nie, pod drogą.
Dobra, widzę go. Jest blisko.
Przez polankę biegnie?
Przebiega przez drogę, albo będzie zaraz przebiegał przez drogę. Ja podbiegam do drogi teraz, a on nie wiem. Dobra, widzę go.
Dobra, zdech chyba już.
Nie, ja widzę, jak stoi.
U mnie leży.
Teraz dostał i padł, teraz dopiero. U mnie przynajmniej.
Aha, u mnie już leżą.
Bo to chyba dwóch różnych. Czekaj, widzisz, teraz ja podbiegam do niego. To ten?
Kalihan traci połączenie.
Nie, nie.
Dobra, ja wziąłem, dobra, ja biorę kogo od niego i ten, i lecę dalej. Nie, on CZ miał.
To jeszcze... To drugi, to drugi, to drugi.
Dobra, a ten pierwszy gdzie leży? Szybko.
Bliżej, bliżej jeszcze tej drogi, jak cofnij się w kierunku tam, gdzie byłeś przy ognisku. W kierunku Berezina, bo ty byłeś dalej od Berezina.
Tak.
Rozłączył się, chyba kombat logował, bo przewrócił się, a teraz zniknęły mi zwłoki.
Hance i ten, i Kaligan.
Chance. Chance.
Hens i Kaligan też miał i traci połączenie przed chwilą.
A ten, którego ja zabiłem, nazywa się... Nie wiem, bo akurat mi wszedł, kurwa. Nie mogę ci teraz powiedzieć.
Dostaję? Raczej ktoś strzela do mnie, nie to, że dostaję.
Dobra, już pomagam, tylko wezmę... Sprawdzę, co tu jest do wzięcia. Check backpack. Ale w nim i tak nie wezmę broni, nie? W check backpacku.
Weźmiesz, check backpacku weźmiesz i to dwie.
Stanagów w chuj.
Nazwisko jeszcze sprawdź.
A, właśnie.
<clears throat>
Granaty. Ta, to są ci, co nam podpierdolili. To wygląda jak giry z naszego namiotu. Zostawiłem na nim M16, bo już nie mam miejsca.
Ja już biegnę w takim razie.
Study body. Luke. Luke.
Tak, to przed chwilą pisaliśmy. <laughs>
O kurwa.
A już tam, mnie już tam nie ma.
Ja jestem teraz przy ognisku. Ale to dlatego, że po prostu DayZ wymusza teraz takie ryzykowne aktywności.
To też jest dość ciekawe właśnie, że wymusza strzelanie na przykład do królików. Ostatnio dość często odnotowałem palenie ognisk w różnych miejscach, ogrzewanie się. Tak.
Dobra, gdzie dalej, Spartanie?
Czy oni się urodzili w Berezino, licząc, że wrócą tu po zwłoki i zaczęli się gdzieś uzbrajać?
Mhm. Że nas podejdą gdzieś, podejrzewam.
Tak, ja bym stąd szedł, bo chyba dłużej nie ma co.
Ale jest jeszcze broń do wzięcia.
Gdzie?
Jaka?
CZ przy samym ognisku leży. I magazynki do Stanaga.
Okej. Wezmę CZ-kę.
CZ się zrobi coraz mniej wartościową bronią, bo ona jest prawie w każdej stodole teraz ostatnio, więc...
No tak, no ale wartościowe jest to, żeby oni jej nie mieli.
Ja ją podnoszę właśnie.
I tam Stanagi jeszcze kawałek dalej leżą też, Paweł.
To już nie widzę, bandaż widzę.
Stanagi to warto wziąć.
Same magazynki.
To można wziąć, bo w sumie mamy trochę broni na stanagi, to warto.
A, to jest staż. W staszu jest M14. Biorę M14, pierdolam TCZ, DMR-ka, M14, wszystko, M24.
Gdzie jest ten stash?
Okej.
Przy ognisku.
To ja biorę DMR-kę. Hehe.
16 magazynków.
Chociaż ja nie umiem z niego strzelać.
Po kolei, po kolei. Jakiś plecak na koniec?
Podejdźcie do tego ogniska i po lewej od ogniska, jak się spojrzycie w kierunku tej drogi, jest w choince duży staż. Ja wziąłem, nie wiem po co wziąłem, ale wziąłem drugą M14, tak.
Odbiegasz, Paweł, tak?
Ja podbiegłem pod samo ognisko teraz.
Okay. Dobra, no to teraz już na pewno jesteśmy na lekkim plusie.
Mają.
Bierzcie na szybko co najcenniejsze i uciekamy w sumie.
Dobra, ale właśnie nie wiem, co jest najcenniejsze według was.
Tak, bo...
Kolejna broń, czy więcej magazynków do stanagów na przykład?
Nie no, Stanagi to nie, to już jest śmieć.
Dobra, to jeszcze jedną broń wziąć, tak? Jaką?
DMR-kę.
Mam, wziąłem. Są dwie CZ-ki, M16A4 ACOG, dwie M24, M4, A1.
M24 dla Oli.
Słucham?
M24 dla Oli. Jest na DMR-ki, magazynki.
Tak.
Ola to lubi. Mamy w chuj tych magazynków też przy Olszy.
Dobra, 3, 5, 9, to muszę coś wyrzucić.
Oni zaraz tu będą, to jest za dobry lód, więc to jest już bardzo ryzykowna misja.
Tak. Dobra, już spierdalam w takim razie. Lada moment. Mają granaty dymne, tak by the way.
Zwykłe granaty też, ja wziąłem jeden, jeszcze 4 zostały.
Butelki wody też. Dobra, ja już nie wiem, jestem załadowany. Mam 3 bronie. Co, wylogowujemy się?
Możemy się w kierunku Olszy przemieścić, bo tam w sumie...
Znalazłem plecak, może jeszcze do plecaka coś włożyć.
Okej. To się nie skończy dobrze.
To kto to jest? To jest Paweł, tak?
<laughs> Za drzewkiem.
Ja jestem w domu. Ja jestem w domu.
Tutaj, tak, Paweł? To ty... Nie, kurwa mać! Strzały, tak?
To nie ja, to nie ja.
Ja siekam w domku zombiaki, może to ja?
Zabijaj.
Kurwa mać.
Nie, nie, strzały, strzały.
Chciałem.
Zajebał mnie chyba, no. Kurwa mać, nie możemy być bandytami, bo ja byłem przekonany, Paweł, że to ty, przybiegłem tuż obok ciebie. O Jezus, jest przy ognisku, niedaleko ogniska. Dostał strzał ode mnie z M14, zajebcie go. Ale lagi jebane. A ja zginę, bo mam 0 krwi w tej chwili.
Widzę go.
Dojebcie go.
Paweł, gdzie ty jesteś?
Strzelam do bandyty. Zdjęty. Kto strzela?
Ja poprawiłem go, okej.
Dobra.
Borys żyje?
Nie, właśnie zginąłem w tej sekundzie.
Kurwa.
Kurwa, no ale to jest...
Trzymamy pozycję.
Ja mogłem go tak zajebać tyle razy, tylko że byłem przekonany, że to ty, Paweł.
Wiem, Borys, dobra, przybiegnij jeszcze chyba, tak? Biegniesz czy już nie?
Tak, no to biegnę.
Już.
Dobrze się to nas nie skończy dzisiaj. A nie jeszcze. A, jest 1:30, dobra. To jeszcze dwa razy mogę pobiec. Ryję. Będzie pewnie trzeba.
To bardzo fajnie, że właśnie tak, że bo już byśmy ściszeni do zera byliśmy, ale podjęliśmy trop, dogoniliśmy, zabiliśmy i na razie mamy przewagę z nimi, zajebiście. A do tego jeszcze była
Czy im dłużej tu jesteśmy, tym tracimy tę przewagę tak naprawdę, bo oni mają czas, żeby tutaj oflankować, z której tylko chcą strony
jeszcze...
Kurwa jednorożec.
i...
Dziecko... A nie, to koza. Myślałem, że to dziecko jednorożca.
Okej. Nie mam pytań.